Witajcie na kanale Kameleony, zwą mnie Sato, a dziś odgrzebiemy tutejszy content spod wysypiska jowialnych memów i ruszymy z serią Co się pisze hashtag. Ale mamo, co to za seria? Otóż już zaspokajam waszą ciekawość, kameleonka. Będziemy omawiać hasztagi i prace nimi ozdobione na
Archive of Our Own.
Dla tych, którzy nie wiedzą, jest to anglojęzyczna strona, na której możecie znaleźć w większości anglojęzyczne opowiadania tak dobre albo tak złe, że szkoda o nich nie porozmawiać. Zatem jedziemy z pierwszym odcinkiem Co się pisze dziś. Hashtag no beta we die like Glenn. Czyli przepiękny hashtag z nutą okrucieństwa, zapowiadający prawdopodobnie krwawienie oczu od literówek, którymi fanfic będzie usłany. Geneza owego hashtagu jest prosta, ale by wytłumaczyć ją niewtajemniczonym w czarną magię, trzeba zacząć od końca, czyli od tego, jakie prace są nim tagowane. Oczywiście fanfiki o Fire Emblem Three Houses, która tak się składa jest jedną z gier wydanych na Nintendo Switch w 2019 roku, jak i częścią serii sięgającej 1990 roku. Spytacie się, jak to się stało, że ludzie na chwilę obecną stworzyli około 38 tysięcy prac z tego lore? Odpowiedź brzmi: ruchome piaski, bagno, pułapka, essa, porty. Wszystkie powyższe są sobie równe. Wśród licznych postaci owej gry możemy odnaleźć młodzieńca imieniem Glenn, któremu twórcy poświęcili liczne linie dialogowe, ale żadnej z nich on sam, mimo pełnego voice actingu gry, nie miał okazji wypowiedzieć, gdyż gracz poznaje Glenna już martwego. Zgadliście, wszystkie wzmianki na temat Glenna rozgrzebują fakt jego śmierci. Uroczo. Mimo to, aktualnie prac z hashtag #NoBetaWeDieLikeGlenn jest 877, a ta liczba dalej rośnie. Czym cechują się one oprócz już wspomnianych prawdopodobnych literówek? Otóż tak się składa, iż Glenn za życia zdążył osiągnąć parę rzeczy. Na przykład doczekać się młodszego brata Felixa. Ten zaś z kolei niechcący zaszedł za skórę głównie yaoistkom, zaś kim są te mroczne stworzenia i jak kończą ich ofiary, tłumaczyć nie trzeba, a jeśli nie wiesz, powinieneś chwalić swoje życie i dotychczasowe w nim osiągnięcia. Ponadto sam Glenn należał za życia do jednego z trzech domów w akademii, do której to uczęszczał. Owy dom posiadał zaś wdzięczną nazwę Blue Lions. Jak nie trudno się domyśleć, do Blue Lions trafił w późniejszym czasie jego brat oraz paru innych ulubieńców mokrych tłumów. Tym samym stało się nieuniknione i hashtag #NoBetaWeDieLikeGlenn Glenn na chwilę obecną możemy znaleźć przy co drugiej pracy traktującej o którymkolwiek uczniu Niebieskiego Domu. Zaś jeśli opowiadanie poświęca się życiu uczuciowemu, którego sam zainteresowany z chęcią się wyprze i odda, posypując na odchodne solą, Felixa, wcześniej wspomnianego młodszego brata Glena, macie wręcz 97% szans na pojawienie się pod dziełem omawianego hashtagu. Nie byłabym sobą, gdybym w tym momencie nie poleciła wam prawdziwej gwiazdy naszego tytułowego krzaczka, a więc oto ona, ubrana cała na biało. Drodzy Państwo, mam zaszczyt przedstawić bardzo poważne bajdurzenie po ciemku, inaczej też zwane utworem programowym hashtagu. Czy prace mogące się pochwalić hashtag #NoBetaWeDieLikeGlenn są dobre? Na pewno nie dla Twoich oczu. Jednak należy pamiętać, że hashtag ten nie informuje bezpośrednio o treści, z wyjątkiem zapowiedzi postaci w opowiadaniu użytych. Tak więc praktycznie jakość fanfika od niego nie zależy. Zupełnie tak, jakby on jeden pośród wszystkich hashtagów pod danym opowiadaniem był martwy. Czekaj no.